Po wczorajszym dniu, kiedy wspólnie z jednym z naszych patronów przejeździliśmy ponad 200 km i chyba z 6 godzin poświęciliśmy na to, żeby znaleźć interesujące rzepakowe pola w okolicach Warszawy. W końcu udało nam się je znaleźć i dzisiaj jestem w tym samym miejscu już od godziny 14, czyli kolejne 4 godziny. Przy okazji, tak jak widzicie, Canon 250D, EOS M6 Mark II i tu jeszcze bardzo fajny zestaw do vlogowania, który testowałem, G7X Mark III z tym oto uchwytem i pilotem BRE1. Bardzo fajna rzecz. Mi chyba najbardziej przypadły do gustu te dwa, czyli M6 Mark II i G7X Mark III, tym bardziej, że G7X Mark II jest w moim obecnym posiadaniu, ale myślę, że kwestia upgrade'u do G7X Mark III to tylko i wyłącznie czas, a nie czy. Natomiast dzisiaj dwa słowa o tym, dlaczego widzicie tutaj notatnik. Otóż ja podczas swoich wyjazdów fotograficznych robię mnóstwo notatek. I to takich notatek, które sobie robię w telefonie, które nagrywam w telefonie, które rejestruję na przykład jako konkretne miejsce w aplikacji Photopills czy w mapach google'owych, ale zawsze mam ze sobą taki najzwyklejszy w świecie notatnik. Chyba dlatego, że lubię z jednej strony. Często też <laughs> boję się trochę, że to co cyfrowe gdzieś tam zginie, to co papierowe, a takich notatników mam już kilka, To, co papierowe, przetrwa, mam wrażenie, dużo, dużo dłużej, a zresztą też lubię, kiedy coś tam sobie zanotuję długopisem, ołówkiem czy jakimś innym pisakiem. Dlaczego warto robić notatki? Bo o tym chciałem dzisiaj powiedzieć. Notatki, czy też te wspomnienia z wyjazdów mają kilka istotnych aspektów. Po pierwsze, są po prostu wspomnieniami, gdzie możemy sobie zapisać parę rzeczy, które z perspektywy miejsca, w którym jesteśmy, są istotne, były ciekawe, były interesujące i później oglądając zdjęcia, a ja lubię sobie te notatki też, jeżeli mają format cyfrowy, albo nawet jeśli są w notatniku, to lubię to sobie sfotografować i zapisać gdzieś tam w tym samym folderze, gdzie pojawiają się finalne zdjęcia z danego wyjazdu. One trochę dokładają do tego obrazu. Obraz oczywiście jest tym głównym nośnikiem pewnych emocji, pewnych sytuacji, które przeżyliśmy podczas fotografowania. Natomiast to, co sobie zapiszemy, to, co sobie zarejestrujemy w postaci tych notatek cyfrowych, jest takim bardzo fajnym pamiętnikiem, który uzupełnia właśnie te nasze zdjęcia. Z drugiej strony te notatki mi przynajmniej pozwalają się rozwijać i stale doskonalić warsztat. To, co dzisiaj się tutaj działo, co możecie zobaczyć w trakcie tego filmu na różnego rodzaju fragmentach timelapsów, to tak naprawdę niewiarygodna sceneria na niebie, niewiarygodne zmiany światła od takiego bardzo ciemnego, bardzo trudnego do takiego jak w tej chwili. I przede wszystkim to, co bardzo istotne z perspektywy timelapsów, bardzo mocno zmieniające się warunki, które powodują, że musimy te swoje fotografowanie trochę dostosować. Mówię fotografowanie dlatego, że ja timelapsy wykonuję jako pojedyncze zdjęcia RAW z racji tego, że wtedy mam najwięcej kontroli i następnie montuję to za pomocą Lightrooma i aplikacji lrtimelapse. I to, czego się próbuję nauczyć, to próbuję się nauczyć czytania tego, co się dzieje z obiektami, które fotografuję. A dzisiejszym tematem były dla mnie przede wszystkim oczywiście poza rzepakiem i jakimiś punktami istotnymi z perspektywy kadru, czyli w tym przypadku najczęściej drzewami, były dla mnie chmury, które przemieszczały się raz szybciej, raz wolniej, które raz miały bogatsze tekstury, raz te tekstury były bardziej subtelne i delikatne, ale kluczowym elementem jest szybkość przemieszczania się tych chmur i to, w jaki sposób zadbać o kwestie związane z tym, żeby ten timelapse był jak najbardziej płynny. I to jest coś, co wymaga ogromnej praktyki. Ja w ciągu ostatnich dosłownie 2 tygodni myślę, że wykonałem około 5-7 tysięcy zdjęć do timelapse'u. Ten notatnik jest moim pamiętnikiem co do tego, w jaki sposób w danych warunkach ten timelapse był wykonywany. Dzięki temu próbuję zrozumieć, Na ile pewne specyficzne warunki, pewne specyficzne ustawienia pozwalają mi na to, żeby uzyskiwać obraz o konkretnym, z jednej strony zakresie tonalnym, z drugiej strony o konkretnym efekcie, który chciałbym uzyskać. Więc poza tą rolą pamiętnikową jest to rzeczywiście taka funkcja tego notatnika, gdzie daje mi on możliwość zrobienia notatek takich bardziej technicznych. Pojawiają się w nim też takie notatki w formie rysunków, bo ja lubię sobie czasami fotografując rozrysować trochę scenę po to, żeby zrozumieć sobie nieco lepiej to, co chciałbym uzyskać w finalnym kadrze. Staram się też notować daty po to, żeby na przykład wiedzieć, że o tej porze roku, w tej chwili mamy 16 maja, słońce o godzinie takiej i takiej padało tutaj na tą scenę w taki i taki sposób, było mniej więcej na takiej wysokości i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście możemy to wszystko sprawdzić w dedykowanych do tego aplikacjach, ale wierzcie mi, tego typu rzeczy, które macie gdzieś tam zapisane na kartkach, to jest bardzo przyjemne później do przeglądania. To jest znacznie przyjemniejsze niż te notatki cyfrowe. Strasznie fajna sceneria. Muszę Wam przyznać, że te dwa dni, sobota, niedziela, które tutaj spędziłem przy naprawdę bardzo skrajnych warunkach, pozwoliły mi z jednej strony bardzo mocno się zresetować i to przede wszystkim jest bardzo istotne z perspektywy fotografii, tej radości, tej pasji, którą w sobie mamy. Natomiast z drugiej strony, łącznie myślę, spędzając tutaj gdzieś tam około 8 do 10 godzin, myślę przez te 2 dni, to jest taki czas, kiedy uczymy się dość dobrze miejsca. To jest taki moment, kiedy rzeczywiście mamy szansę na to, żeby zrozumieć, oczywiście w określonej porze roku, w określonych godzinach, zrozumieć miejscówkę, w której fotografujemy. Jest tylko jeden problem z tym rzepakiem, że najprawdopodobniej za rok czy dwa jego tutaj nie będzie, bo te uprawy są jednak przenoszone, przemieszczane w inne miejsca. Kolejną rzeczą w tym miejscu, która jest dość trudna, to jest kwestia jednak tego, że jesteśmy na Mazowszu i te tereny są dosyć płaskie. I w związku z tym bardzo trudne jest, mimo tego, że tych pól tutaj między Serockiem a Różanem jest naprawdę dość dużo, one są jednak dosyć niewielkie, chociażby porównując to do tego, co mamy gdzieś tam w okolicach pewnie Wrocławia, Zielonej Góry, czy też Moraw.
To nie tylko są niewielkich rozmiarów, to dookoła jest też sporo zabudowań. Natomiast to, co najistotniejsze, przy tak płaskim terenie bardzo trudno jest pokazać z jednej strony piękno tego rzepaku, a z drugiej strony jakąś taką głębię tego kadru, więc ja staram się wykorzystywać do tego różnego rodzaju drzewa po to, żeby no, mieć jakieś tam punkty odniesienia. To miejsce jest o tyle fajne, że ja jestem na dole takiego niewielkiego wzniesienia, więc tutaj to wszystko pnie się do góry i wygląda jeszcze w porównaniu do wszystkich innych miejsc znacznie bardziej interesująco tych, które tutaj mijałem, bo dzisiaj objeździłem naprawdę kilka miejscówek z tymi polami rzepaku. Pamiętajcie też, że fotografując rzepak, żebyście uważali na wymianę obiektywów. To jest coś, co przy silniejszym wietrze, kiedy no nie tak jak teraz po deszczu, bo te pyłki siadły razem z tymi kroplami deszczu, które zostały na tym rzepaku, ale jeżeli jest sucho, to mimo tego, że tego zbyt mocno nie widzimy, można to oczywiście zaobserwować po samochodzie, ale jest tego w powietrzu mnóstwo i zdejmując, wymieniając obiektyw, najlepiej zrobić to bardzo dobrze się osłaniając lub jeżeli macie taką możliwość, zrobić to w samochodzie, żeby do matrycy, do środka, do korpusu nie dostało się tych pyłków zbyt dużo, a najlepiej ani trochę, bo później ciężko z tym walczyć. I widziałem już co najmniej dwie takie matryce, które były naprawdę zmasakrowane tym czymś. Jak widzicie, ostatnio, zresztą Tomek też, dużo, dużo fotografujemy w terenie i przygotowujemy dla Was te materiały. No jest to, nie ma co ukrywać, esencja fotografowania krajobrazu i natury. Jednak trzeba z tą naturą być, trzeba jeździć, trzeba szukać. Wczoraj jeżdżąc z Wojtkiem, tak sobie trochę na ten temat rozmawialiśmy i prawda jest też taka, że możemy siedzieć i podziwiać, że inni robią ciekawe, ładne zdjęcia, <laughs> ale jeżeli będziemy siedzieć w domu i tylko podziwiać, to nic z tego nie wyniknie, bo na koniec dnia musimy zebrać 4 litery i ruszyć się w teren. Dopiero wtedy mamy szansę na zrobienie jakichś interesujących kadrów. Więc róbcie notatki. Ja wracam do dalszego testowania i robienia materiałów tymi oto trzema aparatami Canon EOS 250D, M6 Mark II i G7X Mark III z tym naprawdę fajnym vlogerskim uchwytem, bo ja mogę tutaj robić sobie zooma, mogę ustawiać fokus, mogę wyzwalać migawkę lub włączać nagrywanie. Mogę to też sobie ustawić, bo jest to tak naprawdę taki niewielki statywik, więc naprawdę świetna zabaweczka do tego, żeby mimo kieszonkowego rozmiaru uzyskać materiały naprawdę bardzo fajnej jakości. Z tych trzech aparatów materiały widzieliście w tym właśnie filmie. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się, ja jeszcze troszeczkę pofotografuję i chyba będę musiał tu zostać trochę dłużej, bo tam idzie kolejny froncik, który może wyglądać bardzo, bardzo interesująco na kadrach i zdjęciach, więc zostańcie i obejrzyjcie do końca. Na razie, cześć!